Witam serdecznie wszystkie raki. Zapraszam Was, kochani, do rozkładu kart Tarota na nadchodzący tydzień od jedenastego grudnia do siedemnastego grudnia. Zapytamy tutaj o Waszą energię, zapytamy o sprawy zawodowe, finansowe, coś, czy coś Wam grozi, jakaś jest tutaj przestroga może, co w sferze uczucio-, uczuciowej Waszej jeszcze też się pojawi, więc zostańcie do końca. E, najpierw zaczniemy od postawienia karty, która będzie mówić o dominującym wpływie na ten nadchodzący czas. Zobaczymy, cóż to będzie i mamy tutaj kartę arcykapłana. Karta arcykapłana wskazuje na to, że a na dwie rzeczy. Tu może być takie dwie sprawy mogą być. Pierwsza to jest to, że trzeba będzie się zająć jakąś sprawą oficjalną, jakąś taką sprawą formalną, e, może urzędową, czy coś takiego dopatrzeć. A druga sprawa jest taka, że może jakieś, e, jakąś sytuację e, już tutaj dopatrzycie do końca i będzie ona powodowała pewną zmianę, e, która już z Wami tutaj zostanie na dłużej. To może być taka interpretacja, ale zobaczymy jeszcze. Tutaj arcykapłan ma jeszcze kilka znaczeń. E, może tutaj też mówić o jakichś takich wydarzeniach, ceremoniach e, różnych ważnych, ale no, zobaczymy, e, co tutaj wyjdzie w kartach na tym rozkładzie głównym. Zanim położę jeszcze je, to zapraszam na moją stronę internetową kosmatarot kropka com. Jeżeli macie jakieś pytania do kart Tarota, chcielibyście, żeby ktoś Wam postawił rozkład dokładnie tylko i wyłącznie dla Was, to zapraszam do kontaktu ze mną właśnie poprzez tą stronę. Link jest pod filmikiem, ale przejdźmy już do rozkładu głównego. Wasza energia, nastawienie na ten nadchodzący tydzień. Mamy y, króla denarów. Jeżeli chodzi o pracę, finanse, mamy o czwórka, czwórka buław, bardzo ciekawie. Królowa, Królowa kielichów jako sprawy związane z rodziną i z bliskimi. Dwójka pucharów w życiu uczuciowym, więc bardzo fajnie. O, słońce jako przeszkoda. Mamy także asa buław jako pomocny wpływ i mamy coś dobrego, co idzie w waszą stronę, jest karta śmierci. Bardzo ciekawe. Ale tak, jeżeli chodzi o te karty, na początku właśnie jaką będziecie mieli energię w tym nadchodzącym czasie. Mamy króla denarów. Król denarów mówi, że będziecie bardzo poukładani, będziecie skoncentrowani na celu, macie jakiś plan, moje drogie raki, który chcecie wykonać i będziecie no, iść w tą stronę. Będziecie sobie z tym radzić i no, będziecie właśnie tacy jasno myślący, konkretnie myślący, Też te no, własne umiejętności, które macie na przykład w pracy, będziecie dobrze wykorzystywali. Bardzo fajnie jesteście no, dokładnie ustawieni, nastawieni na to, żeby zrobić to, co jest do zrobienia. Jeżeli chodzi o kwestie finansowe czy zawodowe, mamy czwórkę buław i tutaj wydaje się, że to może być właśnie kwestia bardziej zawodowa. Jakiś sukces w pracy uda Wam się osiągnąć albo coś dobrego się wydarzy takiego w Waszym życiu zawodowym, co tak no, napawa Was jakąś dumą, może radością, może, może to będzie właśnie jakiś taki sukces konkretny, który Wam coś da, tak? Więc może będą ogłoszone jakieś premie i okaże się, że Wy dostaniecie jakąś większą, no to premię na koniec roku, tak? Może być coś takiego, na pewno coś fajnego w tej sytuacji się wydarzy. Jeżeli szukacie pracy i na przykład macie rozmowę kwalifikacyjną albo właśnie no nie możecie od jakiegoś czasu znaleźć pracy, to teraz będzie jakaś dobry, będzie dobry wpływ, będzie dobry czas na to, żeby właśnie no, osiągnąć sukces po prostu. Więc ogólnie będzie tutaj dobrze w tych sprawach właśnie zawodowych. Jeżeli chodzi o sprawy związane z bliskimi, no to jest, będzie się wszystko ładnie układało, będzie miła atmosfera, więc będziecie się na przykład z domownikami dobrze dogadywać, będziecie no, tacy empatyczni, wyrozumiali, inni też będą w stosunku do Was tacy, więc bardzo przyjemna atmosfera. Jeżeli macie jakieś spotkania rodzinne albo z przyjaciółmi, z bliskimi zaplanowane, to będą w bardzo fajnej atmosferze spędzone. Widzę tutaj, że jest też w sprawach uczuciowych, mamy dwójkę pucharów, więc to jest bardzo sprzyjający czas na to, żeby kogoś poznać, żeby się do kogoś przybliżyć, żeby no właśnie jakaś randka się powiodła, że może tutaj z bliską osobą, z partnerem, partnerką, którym już nawet jak jesteście już w długoletnim stażem, może będzie przyjemny czas, będzie jakaś właśnie kolacja wspólna, może gdzieś wyjście przyjemne. Wszystko to naprawdę dobrze wróży na ten nadchodzący tydzień. Na pewno będzie taka przyjemna sytuacja, co najmniej jedna, a może cały tydzień będzie pełen tego, więc no raki do dzieła, do dzieła. Tym bardziej, że widzę, że nie ma żadnego, żadnej trudności, żadnego jego jakiegoś problemu, przeszkody. Słońce po prostu automatycznie mówi, że tutaj, jeżeli chodzi o no, przestrogę ewentualną, która by miała się pojawić, nie ma żadnej, jest tylko wszystko będzie przewidywalne, wszystko będzie takie, jakbyście no, chcieli, uznali, że, że będzie i prawdopodobnie będzie, nic was nie zaskoczy, nic się nie popsuje. Tego typu, tego typu sprawy, będzie wszystko szło dobrze, będziecie mogli te swoje plany realizować e, skutecznie. Tym bardziej właśnie, że no, no tutaj ten as buław to jest pomocny wpływ, jest jak najbardziej takim potwierdzeniem tego, że skutecznie poradzicie sobie z wszystkimi trudnościami, No, nawet nie ma tutaj żadnych prawdziwych trudności. To bardziej chodzi o jakieś obowiązki, które macie, macie właśnie sprawę do załatwienia, może chodzi właśnie o jakąś sprawę urzędową, formalną, którą będziecie chcieli no, załatwić, zamknąć w tym czasie, więc wydaje się, że będzie wszystko ok pod tym względem i to szybko, i to sprawnie, energicznie, bez żadnego problemu, zgodnie z planem, wszystko pójdzie tak, jak powinno. I teraz ciekawą rzeczą jest, że to, co dobrego idzie w waszą stronę, mamy kartę śmierci i ja sobie tutaj dopytałem, mamy kartę Giermka Buław, to znaczy, że um, to jest ciekawe, bo to znaczy, że może jakaś nowa rzecz, która się pojawi, jakaś taka, coś, co pomysł, na jaki wy wpadniecie, jakaś um, sytuacja, w której wy znajdziecie rozwiązanie, czy coś takiego, albo właśnie no, jakieś nowe przedsięwzięcie, ale raczej z takich drobniejszych spraw, um, będzie no naprawdę wprowadzi pewną zmianę w wasze życie, w pewne postrzeganie pewnych sytuacji. Może będzie to początek nowej drogi, może właśnie zaczęliście robić, nie wiem, zaczęliście w tym momencie, ja mówię o takich drobnych rzeczach, ale to może być coś poważniejszego trochę, ale zaczęliście, spró- spróbowaliście pić kawę z mlekiem, a wcześniej piliście tylko czarną i wam strasznie to podeszło i teraz będziecie już cały czas pić kawę z mlekiem. No mówię to tak troszkę dla, dla żartu w taki sposób, to może być też, że no zaczniecie jakąś, sytu- jakąś sprawę robić inaczej, może zaczniecie jeździć inną drogą do pracy, o, i okaże się, że to jest genialny pomysł, czemu nie wpadliście na to wcześniej. To jest drobna rzecz, drobna zmiana, ale będzie miała jednak znaczenie dla was w przyszłości. Na przykład znajdziecie jakiś super sklep w okolicy, nawet nie wiedzieliście, że on tam był i już to będzie taki mięsny, do którego tylko i wyłącznie tam będziecie teraz chodzić. <laughs> Więc no mówię, to mogą być takie drobne rzeczy, mogą być troszkę poważniejsze, ale na pewno będzie to na plus, na pewno będzie to dla was czymś fajnym, co będziecie chcieli kontynuować w przyszłości. Więc moje drogie raki, rozkład bardzo pozytywny, bardzo tutaj wszystko ładnie się układa, żadnych przeszkód, przyjemny tydzień przed wami, sprawy zostaną pozałatwiane, nawet coś nowego spróbujecie i wam się spodoba. Bardzo ja bym wyczekiwał takiego czasu. Mam nadzieję, że wy też. Ja jestem Kosma Mykowski. Bardzo dziękuję wam za wasz czas. Możecie dać lajka, zasubskrybować, jeżeli tego nie zrobiliście. Zachęcam do tego bardzo. Może coś skomentować nawet. Ale mam też wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!